Szukasz ciekawej koszulki na lato? Wejdź na w w w kropka abra kropka it, bo z Abra Team wakacje trwają cały rok. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem w historii całego Stumble Guys. Do gry zostało dodane wyjątkowe koło Szczęśliwy Spin, bo znajdują się w nim aż dwie nowe skórki. I wyobraźcie sobie, że w dosłownie piętnastu zakręceniach zdobyłem oba te skiny. Popatrzcie, mamy go tutaj za pierwszym razem. A to wszystko dzięki temu, że gracze zaczęli się totalnie buntować. Bo to, że ja nigdy nie mogłem trafić skinów, to jedno, ale podobno ostatnio i wy mieliście z tym problem. Dlatego twórcy gry zwiększyli drop tych skinów, a same skiny są totalnie zepsute. Spójrzcie tylko, jak chociażby przenika przez ścianę. A jeżeli grasz w Stumble Guys, to w sklepie wpisuj kod ABRA raz na tydzień i powiedz o tym swoim znajomym, co? Bo z kodu korzysta już dwadzieścia pięć tysięcy graczy. Muszę przyznać, że szczerze dawno czegoś takiego nie widziałem. Popatrzcie, w jednym kole mamy aż dwa nowe skiny. Tutaj jest legendarny Yin, a tu jest legendarny Yang, przez co mamy aż cztery procent szans na trafienie w jednym zakręceniu któregoś z tych skinów. I ja naprawdę nie chcę wykrakać, ale specjalnie założyłem żółtą koszulkę, żeby mieć szczęście do legendarnych skinów. Tylko że w ogóle nie mamy klejnotów. No dobra, na całe szczęście doładowałem sobie klejnoty i możemy tutaj zakręcić. Tak jak patrzę na te skiny, to szczerze mówiąc wolałbym już trafić tego Yina, bo ten Yang wygląda naprawdę bardzo, bardzo dziwnie. Ale powinniśmy mieć oba. Dlatego też kręcimy po raz pierwszy. Słuchajcie, bardzo bym chciał trafić jeden z tych skinów naprawdę dość szybko, żeby móc nim zagrać, a potem najwyżej będziemy się męczyć z pozostałymi skórkami. Jedno takie zakręcenie to sto dwadzieścia pięć klejnotów, czyli powiedzmy jakieś takie półtorej złotówki, coś takiego, może nawet pod dwa złote, więc mam nadzieję, że serio coś trafimy. Mamy klejnotów na mniej więcej, słuchajcie, jeszcze jakieś dwadzieścia pięć zakręceń, więc znając moje szczęście, chyba wiemy, jak to się skończy. Ale proszę, trzymajcie kciuki, chociaż jeden skin, tylko że nawet go tutaj nie widzę. W tym kole specjalnym także jest skin Pixel Orbit, którego nie posiadam i na niego mamy aż sześć procent szans, ale póki co skupmy się na koło Yin Yang. Dokładnie tak, let's go. Dawajcie, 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 będzie tutaj nowy skin, no nie ma go. Ja naprawdę nie pamiętam kiedy, w jakimkolwiek kole ostatnio były dwa nowe skiny, serio. To chyba były jakieś świąteczne koła, mam wrażenie, znaczy mogę się mylić, ale naprawdę dawno czegoś takiego nie było. No wszystko fajnie, wszystko fajnie, ale yy, że tak mogę zapytać na przykład, gdzie jest moja skóreczka? Jeden przeleciał, drugi przeleciał i oczywiście nie ma go nawet na ekranie. No dobra, kręcimy dalej, póki co jeszcze jestem, słuchajcie, wiecie, szczęśliwy. Na razie jeszcze jestem spokojny, jeszcze jest w porządku, ale moja cierpliwość się zaraz skończy, bo mniej więcej zaraz dobijemy do połowy klejnotów, które sobie przed chwilą doładowałem, a doładowałem ich tam trzy tysiące z hakiem, więc wcale nie tak mało. I gdzie jest ta skórka? Powiedzcie mi, za którym razem Wy trafiliście któryś z tych skinów, a jeżeli macie w ogóle oba skiny, to za którym razem mniej więcej trafiliście ten drugi, bo serio to jest szok. Tego ziomala trafiam dzisiaj piętnasty raz. No dobra, ale my lecimy dalej, widzowie, let's go! Mam tutaj myszkę od twórców gry i w tym momencie, słuchajcie, ją aktywuję. Tą moją zwykłą myszkę na razie, słuchajcie, odkładam. Nie no, błagam, nie znowu ten sam typo. I teraz, widzowie, pierwsze zakręcenie tą oto myszką od twórców gry. Ona ma napis Stumble Guys, więc ona na pewno, słuchajcie, musi dać nam tutaj szczęście. Nie no, nawet nie ma tego skina. Ej, jak to jest zrobione, że są aż dwie skórki w kole, a ja nie widzę ani jednej, ani drugiej. To jest autentycznie, słuchajcie, jakaś masa. O, mamy to! Mamy to! Mamy Yanga, słuchajcie, patrzcie, wziąłem tą myszkę i w końcu nam się udało. Yang legendarny, to jest ten moim zdaniem brzydszy skin. No ale wciąż, słuchajcie, nie mieliśmy go wcześniej, więc jest potężnie. I teraz musimy sobie sprawdzić mit, czy to przypadkiem nie jest ten sam ziomek, co ta skóreczka. Znaczy ja wiem, że one się delikatnie tam różnią, ale patrzcie, pum, wzrostowo są takie same, więc być może to jest ten sam ziomek po prostu, słuchajcie, w innym kostiumie. Myślicie, że ma to sens? Moim zdaniem to może mieć serio sporo sensu. I widzowie, wziąłem teraz Block Dash Endless jako jedną giereczkę, żeby sprawdzić tego skina. Popatrzcie, Sędziak też ma tego Yanga, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo skin jest naprawdę dość mały, jest, słuchajcie, dość śmieszny, więc może być fajnie nim grać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy jeszcze tutaj z Bezbekiem i pytanie, czy widzowie lecieć na rekord, czy po prostu się tutaj bawić, bo ja bym się jednak, powiem szczerze, trochę tutaj pobawił, nie? Serio, podbijałbym się od kolców i tak dalej, bo ostatnio jak graliśmy na przykład z Wojanem czy coś, zawsze jak lecimy na rekord, to ja, wiecie, tak bezpiecznie stoję, nie robię trików i potem jest po prostu giga ciężko, no nie? Znaczy właśnie giga ciężko, żeby po prostu nie skorcić siebie do zrobienia jakiejś głupoty, że wiecie, strasznie ciężko po prostu być takim mm, napinaczem, no nie? Więc ja bym się tutaj trochę jednak, szczerze mówiąc, pobawił, jakby się oczywiście dało. Mamy tutaj kroki kupy i w sumie spoko się komponuje to z tym skinem, znaczy te kroki dalej, nie powinno być ich pewnie w ogóle w grze, ale jak już są, to szczerze, nie wygląda to tak źle, no nie? Naprawdę nie jest źle. Dobra, tutaj pum sobie przeskoczymy tak. Okej, ja w ogóle chciałbym się nauczyć tego, co oni robią, bo to jest bardzo proste, co, słuchajcie, oni robią tutaj na kolcach, no nie? Że oni dotykają kolców, przelatują górą, tylko że ja się zawsze boję tego, że jak to na przykład zrobię na, nie wiem, dajmy na to, pięćdziesiątej fali, to mogę sfailować i szkoda po prostu tych paru minut, rozumiecie, co nie? Zawsze jak gramy w ten Block Dash Endless, to mimo wszystko z tyłu głowy, nawet jeżeli gramy dla beki, tak jak teraz, no to mam z tyłu głowy, że ej, a może rekordzik byłby robiony, no nie? I zawsze się po prostu tego trochę cykam. W ogóle szkoda, że nie wziąłem emotki banana, bo jeżeli mamy się bawić, o kurde, to ta emotka, słuchajcie, banana mogłaby nam się przydać. Dobrze tutaj uratowane, co? Dobrze tutaj uratowane. Dobra, rozbijasz, stary? Okej, on tutaj rozbija. W takim razie tak, pierwsze kilka fal to wiadomo, że trzeba przejść totalnie normalnie, a potem możemy się bawić, no nie? Dawajcie, lecimy, słuchajcie, po stoper w taki w miarę normalny sposób. Znaczy, można coś tam się bawić, ale nie żeby super, słuchajcie, ryzykować. Jakby na tym mi zależy, żeby teraz właśnie nie zaryzykować jakoś tak gigantycznie i dojść do przynajmniej tego stopera w taki totalnie normalny sposób.
Jak ja dawno tego nie robiłem! A ja tak strasznie lubię, jak oni tak to rozwalają. Nice! Ej, serio, strasznie dawno tak w cały ukos nie leciałem. A, to jest mega kozackie. No tutaj wiadomo, że te ukosy robimy, nie? To to zawsze, to to zawsze. Tak, tak, tak. Let's go, Inio. Dobra, rozbijecie wszystkie? Kurde, nie rozbili wszystkich. A też chciałem, słuchajcie, znowu totalnie po ukosie przelecieć, nie? Tak wszystko rozwalić, ale to by była jazda. Dobra, wbijamy się tutaj. Pum, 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 pum i pum! Dobra, dobra, rozbijasz wszystkie, stary, rozbij wszystkie. No nie! Kurde, musiałbym mu chyba napisać, żeby rozbijał wszystkie. To wtedy moglibyśmy mieć sporo zabawy. No ale dobra, tak czy inaczej, uwaga. Pum, pum! Aj, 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 aj. Dlaczego, słuchajcie, on nie chce przenikać przez bloki? Tego trochę nie wiem, ale dobra, próbujemy. O, co? Ten skin jest naprawdę potężny. Jestem w absolutnym szoku, słuchajcie, że tak on przeniknął przez ścianę, że aż wywalił nas na drugi koniec mapy. Ale teraz, słuchajcie, musimy zdobyć jego bliźniaka i popatrzcie, mamy go tutaj. Yin za pierwszym razem, słuchajcie, kiedy zakręciłem teraz. Ja cię kręcę. Jaka była na to szansa? Dosłownie, to jest pierwsze zakręcenie po tamtej gierce. I naprawdę, ten skin mi się dużo bardziej podoba. A tu akurat jest to o tyle ciekawe, że popatrzcie, on wygląda dosłownie tak samo jak ten koleś, słuchajcie. No, znaczy ma trochę inne włosy i tak dalej, i tak dalej. No ale rozumiecie, co mam na myśli. Serio, wy wygląda na to, że to jest jakby ta sama osoba, tylko po prostu w przebraniu. No nie? Ewidentnie na Halloween czy na cokolwiek innego. I też tutaj dobrze można, słuchajcie, to zobaczyć, że to też teoretycznie mógłby być ten sam ludzik. Popatrzcie, oni się różnią tylko dodanymi włosami. Serio, popatrzcie na posturę na przykład, no nie? Znaczy, wiadomo, kolorkami też, ale serio, tutaj tylko jakbyś dołożył na niego włosy i siemano. Przez co ten skin jest też trochę większy, no nie? Więc może być ciężej nim grać. Ale wiecie co? Wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na jedną rzecz i to docenić, że słuchajcie, oba te skiny kosztowały mnie tylko tysiąc siedemset klejnotów. Popatrzcie na to, bez kitu, jedno zakręcenie to tysiąc dwieście, to sto dwadzieścia pięć. Czyli to by świadczyło o tym, że my to zrobiliśmy w piętnaście zakręceń, oba skiny? To faktycznie chyba tym razem mam szczęście. Ale musimy co do tego skina sprawdzić jedną rzecz, a mianowicie jego wysokość. Ja wiem, on wcale nie musi być najniższy w grze, ale może być, naprawdę, bo on wcale nie jest za duży. Zaraz sprawdzimy sobie to z Korean Tigerem albo z Kapibarą, ale faktycznie jest on niziutki, chociaż chyba, nie no, wiecie co? Wydaje mi się, że jest większy od tego koreańskiego tygrysa, co? Popatrzcie. Tygrys tygrysem, ale sprawdźmy to na przykładzie kapibary. No jestem ciekaw, szczerze mówiąc, naprawdę nie wiem, jaki będzie, słuchajcie, werdykt. Wydaje mi się, że jednak ta kapibara jest trochę mniejsza, co? Podejdźmy do tego płatka śniegu. W ogóle bardzo dobrze pasują jej te kroki, co? Ej, czekajcie, czekajcie. Nie, no dobra, kapibara jednak ciuteczkę, ale jest mniejsza. Ale wiecie co? Pomyślałem, że jeszcze jedną szansę dajmy temu skinowi na Block Dashu, ale tutaj, słuchajcie, na tym legendarnym. Jestem ciekaw, słuchajcie, jak to będzie wyglądało, dlatego, że to jest mały skin, co już o czym e, rozmawialiśmy, a tutaj, skoro on na zwykłym Block Dashu był w stanie przenikać przez jakieś dziwne ściany i w ogóle z jakąś super szybkością, To może być ciekawie. Naprawdę tu może być, słuchajcie, ciekawie. Lecimy chyba po stoper, co? Trzy razy mieliśmy, słuchajcie, stoper, z czego tutaj właśnie raz chyba z bezbekiem, który jest tym robocikiem, więc jest spora szansa, słuchajcie, że ten stoper możemy dzisiaj zrobić, a przynajmniej taki jest plan, więc let's go! Dawajcie, jestem naprawdę ciekaw, jak to, słuchajcie, wyjdzie, bo serio, ten skin jest porąbany. Ja się nim boję tutaj grać, no my na Endless Block Dashu dotrwaliśmy tylko do dwudziestej piątej fali, czy coś takiego. No masakra, serio, autentycznie, słuchajcie, masakra. Dobra, tu sobie przeskoczymy ładnie, pięknie, niech te bociki sobie tutaj poodpadają. Zapraszam do odpadania, bo zaraz będą już te, wiecie, normalne bloczki, no nie? O yo, ale mnie tutaj powywalało, no ale dobra, na całe szczęście żyję, więc daję emotkę super płaczu. Dobra, przechodzimy sobie tędy i tutaj jest pan bokser, pararara. Dobra, tutaj górą, wiadomo. I dawajcie już nowe bloki, dawajcie już nowe bloki, let's go, let's go, lecimy tutaj sobie z nowymi blokami. Okej, jeszcze nie, słuchajcie, jeszcze nie, jeszcze ich tutaj, słuchajcie, nie ma, więc musimy sobie chwilę poczekać, musimy chwilę poczekać tutaj, dobra, bo wiecie, one mniej więcej po półtorej minuty mają. Ej, bo mi się cięcie zrobiło, a ja mówiłem, słuchajcie, że są nowe bloki i w ogóle jeszcze tutaj bot przez chwilę przetrwał, ale na całe szczęście już jest. Ej, najgorsza lipa by była, jakbyśmy zrobili stoper, a ja bym zobaczył, że mi się nie nagrywa, no nie? Kurde, ale to by była jazda, to by było naprawdę przesadzone. Dobra, tak czy inaczej tutaj z tego na to, tutaj z tego na to. Dobra, te bloczki już mniej więcej potrafimy. W zasadzie to wszystkie potrafimy, już nic nowego tutaj jakby dla nas nie będzie, ale niektóre z nich są naprawdę mocno stresujące, więc i tak, słuchajcie, trzeba uważać. O Jezu, to na przykład jest zawsze giga stresujące. No ale dobra, pum pum, okej, dobra, spoko, w przód walnęło i w przód to jest spoko. Jak w przód tam wali, to jest w porządku, to nie ma jakby problemu, byleby nie wylecieć, no nie? Za mapeczkę. Oj, takie to lubimy, takie to lubimy, let's go! Dobra, tutaj to też w sumie lubimy. Możemy sobie to ładnie, pięknie przeskoczyć, dobra, dobra, siup, okej, dobra, tak sobie tutaj pam, pam. No i to T N T to też w miarę już ogarniamy, no nie? Wiemy, gdzie mniej więcej, słuchajcie, nadepnąć, żeby po prostu to nas nie walnęło. Dobra, tutaj też sobie przechodzimy pod spodem, więc całkiem spoko. I słuchajcie, mamy około trzech minut tutaj, więc jeszcze drugie trzy minuty i będziemy mieli tutaj faktycznie, słuchajcie, taki, wiecie, no, stoperinio, bambininio. Dawajcie, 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 dawajcie. O, te lubimy, te lubimy. No, tutaj, tutaj to jest ciężko na tych odpaść, chociaż znając mnie, no właśnie, wypadałoby uważać, bo ja tutaj to, to lubię sobie podpadać, że tak powiem. Dobra, tutaj jest porozwalane, jest porozwalane. Dawaj kolejne przeszkody. Dawaj, dobra, tutaj z tego na to, tutaj z tego sobie tutaj na to, byleby nie dotknąć laserów. To jest najważniejsza zasada. Dobra, to lubimy, słuchajcie. O kurde. O kurde, o, ale się uratował chłop, tej! Nice, a już słyszeliście po moim głosie, że...
Uh, tam już było podbramkowo. Tam już było podbramkowo, słuchajcie, ale na całe szczęście mamy to. Dobra, pum, pum, okej, dobra, tutaj przeskoczone. Tych nie lubię najbardziej. Ze wszystkich tych nowych bloków, słuchajcie, tamtych, co były przed chwilą, nie lubię najbardziej, bo one są najmniej obliczalne. Oczywiście można jakimś tam trikiem sobie przeskoczyć i tak dalej, no nie? Ale naprawdę ja się zawsze ich tutaj boję. Tych też się boję, ale te są do opracowania, a tamte to naprawdę to jest taka loteria, to jest taka loteria, nie? Dobra, jest git, to co, aktywujemy T N T i spadamy stąd! Dobra, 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 tutaj no loteria, tak jak już mówiłem, ale przeskakujemy sobie tutaj, dobra, spoko, na bezpiecznie, słuchajcie, na bez... O nie, te są też, słuchajcie, fatalne, te są też fatalne, ale da się, da się wyczuć, da się wyczuć, bo najgorzej to jak dotkniesz minimalnie kolca i potem, potem już tobą miota jak szatan, nie? Po prostu miota tobą straszy, już nie jesteś w stanie nic zrobić, no nie? Dobra, tutaj z tego na to. No, popatrzcie na to! Popatrzcie na to, ja nawet nic nie zrobiłem! Nic nie zrobiłem, a i tak mnie wywaliło gdzieś w ogóle na orbitę, ale spoko, uratowane, uratowane. Dobra, to tutaj też. Z tymi też czasem się potrafimy bujać i przez przypadek jakiś błąd zrobić, więc trzeba uważać. A my, słuchajcie, już za jakieś dwadzieścia sekund powinniśmy mieć, słuchajcie, tutaj tabelkę ze stoperem, no nie? Wiecie, tą tabelkę, która pokazuje, że już zostało tyle i tyle czasu do stopera, więc to już będzie jakoś za moment. Okej, przechodzimy sobie jeszcze te bloczki, tutaj ładnie, pięknie, dobra. Pum! Ajajaj, karamba bamba. Dobra, o nie, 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 tych nie lubimy. Dobra, z tego na to, z tego tutaj na to. Ej, dajcie już tą tabelkę! Czemu nie ma... Ej, a może tu stopera nie ma, bo jest jakaś nowa wersja? Czy... Nie no, nie, nie było aktualizacji teraz, no, chyba nie. Chyba, słuchajcie, nie. Więc ja nie wiem, gdzie jest ta tabelka, gdzie ona wylądowała, ale naprawdę nie ma tabelki! Nie ma tabelki! O, tych gigantycznie dawno nie było bloczków, ale... Stoper nie był potrzebny. W takim razie, widzowie, przetestujmy ten skin. Mamy tutaj Stumble Cove, czyli mapkę dla nubków takich jak ja. I zobaczymy, czy faktycznie, słuchajcie, ten skin oddaje, czy on jest taki mega kozacki, bo już wiemy, że jego brat to jest totalnie porąbany, a przynajmniej na Block Dashu, bo na tym Block Dashu to się zachowywał naprawdę tak dziwnie, nie? To jak on przeniknął, to jest jakiś szok. Dobra, tu se na to skaczemy, tutaj sobie pójdziemy tutaj ładnie. Aha, no ta jego kolega, słuchajcie, czy brat to chyba już nie jest aż taki dobry w parkurze, ale no może, słuchajcie, jeszcze nam jakoś to odda. Może jeszcze nadrobi, więc zobaczymy. To czekajcie, polecę sobie tutaj, z tego polecę sobie tutaj, z tego sobie polecę tutaj, tutaj tak i dawaj na trampoliniarza Jana. Dobra, patrzcie, co robimy. Lecimy z tej trampoliny tutaj, słuchajcie, na tą bezpośrednio. Dobra, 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 pum! Ale nas wybiło fajnie. Dobra, i teraz let's go z tego tutaj od razu na tą środkową, tutaj siup. I dobra, dawaj na metę tym ziomalem, dawaj tym ziomalem na metę. Lecę se tutaj, ale wejdę se na płotek. Czekajcie, na ten płotek chyba się tutaj dało. O, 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 Patrzcie, co można tutaj zrobić. Można sobie wejść tutaj na to, jeżeli mi się uda i od razu na to, tak, nice! Let's go! A tutaj na to się da wejść? O kurde, ty, ja przez metę w ogóle przyleciałem. No i mamy Paint Splasha, make it splash! Też nie wiem, słuchajcie, kiedy ostatnio w ogóle tutaj grałem. Naprawdę, to musiało być mega dawno temu, wręcz powiedziałbym, że wieki temu. A mamy dobrą skóreczkę, więc zobaczymy, słuchajcie, jak tutaj będzie. Let's go! Dawajcie, bo tutaj sęciak, siemano, gdzie? Gdzie, panie? Bo, aha, no to, no nie, to fajna karma, to fajna, słuchajcie, karma już nas dojechała. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, to co? Polecimy sobie, nie, najpierw polecimy sobie tutaj, bo tu jest mega dobrze. Tu jest, uwaga, po... O kurde, dobra, pom! Let's... O nie, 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 ratuj się! O yo, serio, dopiero tu. Ja chcę sobie tutaj ładnie, słuchajcie, się odbić te... Aha, ej, dobra, bo naprawdę ja nie wiem, czy z tym skinem jest coś nie tak, czy o co chodzi, ale popatrzcie, ja nie mogę nic, słuchajcie, nim robić. On się w ogóle nawet nie chce dobrze odbić. Co tu się dzieje z nim? Dawaj do góry! Dobra, a gdyby tak, słuchajcie, pójść barierką, popatrzcie, gdybyśmy sobie poszli barierką, co jest ogólnie dużo trudniejsze dla któregokolwiek ze skinów, to on już totalnie to ogarnia, no nie? Wszystkimi boczkami, małymi jakimiś alejkami on jest w stanie chodzić. Strasznie dziwne to jest, słuchajcie, strasznie dziwne, patrzcie. Z tego tutaj na to jest w stanie wskoczyć, tutaj tak, tutaj oczywiście też doskoczy, bo dlaczego... Co? Ty, tak się w ogóle da? Ja myślałem, że teraz jakby... Co? Że tutaj nie doskakuje? Okej, dobra, to było strasznie dziwne. Przecież zawsze ten skin jakikolwiek się zaczepiał. Mega dziwne. No i dobra, na finał wziąłem, słuchajcie, Rush Hour, dlatego że po raz kolejny dawno na tej mapce nie grałem, a ona jest naprawdę mega fajna. Znaczy, to jest jedna z najbardziej wkurzających mapek, bo tutaj wystarczy jeden błąd, czy w ogóle jakiś lag. Często tutaj są lagi, nie wiem do końca czemu. I totalnie odpadasz, nie? Totalnie masz kaplicę, ale z drugiej strony, jeżeli naprawdę już wejdziesz w te flow, to możesz bardzo, ale to bardzo długo tutaj grać. Serio, no przecież my tutaj po sześć, pięć minut, dziesięć nawet mieliśmy kilka razy, no nie? Więc no, dobra, dziesięć to może nie mieliśmy kilka razy, tylko raz, ale tam chyba z dwanaście minut łącznie było. Więc kumacie, serio, to jest dobra mapeczka. To jest, słuchajcie, naprawdę przepotężna mapeczka. Jeszcze te trampoliniarze Jany, one są tak dobre, tak dobre są tutaj, dobra. Dawaj na trampoliniarza Jaja Jana. Dobra, trzeba wybrać, słuchajcie, którąś ze stron, albo lewą, albo prawą i wtedy, słuchajcie, wy w ogóle zostaliśmy sami z bezbekiem, no nie? Więc musimy wtedy trzymać się jednej strony i najlepiej to by było, że ja jestem po jednej, a ziomal jest po drugiej i się po prostu... Mm, nie blokujemy, a ja już widzę, że on chce się tutaj chyba blokować, więc będę musiał, słuchajcie, uważać, no nie? Dobra, on tutaj poleci, czekajcie, bo on poleciał sobie trampoliną, okej, on sobie stoi tutaj, to może ja bym wybrał tą stronę, a ty byś mi dał na przykład spokój, byczku? Co ty na to, że po prostu oddzielmy się od siebie, serio, to jest chyba najlepsze rozwiązanie, żeby po prostu być od siebie oddzielonym. Niech on będzie faktycznie po tamtej stronie, ja będę sobie tutaj po tej stronie i wtedy możemy cisnąć na Recordinho Bambinino. To są akurat podwójne kolce, więc to się nigdy nie kończy dobrze, ale jak się dobrze człowiek skupi, to i podwójne kolce też przeskoczy, więc to jest jak najbardziej do zrobienia. Tylko serio, trzeba się skupić. Ja Na tej mapce Rush Hour kiedyś się nie skupiałem, miałem totalnie luz i wszystko było spoko, ale kilka razy mi się zdarzyło, o, na przykład w takiej sytuacji nie doskoczyć, więc od tamtej pory już uważam, nie? Serio. No powiem szczerze, tu jest trochę lipa, więc przeskoczymy sobie na ten samochód. Teraz słuchajcie, wiecie co? Myślę, że tu doskoczę. Dobra, jest przeskoczone, ale tutaj sami widzicie, że tak no, trochę się ścisk robi. Kurde, tutaj to jest już tak dość ciężkawo. Dobra, w takim razie czekajcie, wrócimy się tutaj. Wrócimy się, słuchajcie, tutaj, dobra, z tego tutaj na to, tutaj na tramwajarza. Dobra, i delikatnie nam się sytuacja już uspokaja, ale wcale nie jest dalej S. Bo czekajcie, lecimy sobie na to. Tutaj w takim razie pach, pach, pach. Dobra, spoko, spoko, spoko. Niech animacja tutaj przyjdzie. O kurde, nie ma nawet co czekać, słuchajcie, na animację, bo tutaj nam się kończy ten świat. LOL. Dobra, to czekajcie, niech to się przejdzie. Okej, tutaj też. Tutaj skaczę w ten sposób. Skaczę tutaj tak, tutaj skaczę tak, tutaj pod tym, tutaj pach, pach. O kurde, powiem szczerze, trochę mnie tutaj zestresowało, bo tu się zaczęło robić ciężko. Znaczy tak wiecie, że po prostu już zaraz była ta ściana, no nie? Więc trochę lipa. Dobra, tutaj pam, pam. Okej, tu na spokojnie, już trochę, słuchajcie, spokojniej. Dobra, więc tutaj sobie przeskoczymy tak, przeskoczymy sobie tutaj tak. Tutaj od razu z tego na to i od razu z tego na to. I tu będziemy mogli od razu z tego na to i okej, jesteśmy coraz bliżej, słuchajcie, początka tego właśnie jakby świata, więc jest coraz lepiej. Dobra, uff, okej, nadrobiliśmy, ale naprawdę tam, słuchajcie, już, no, trochę zestresowany byłem. Nie będę, słuchajcie, ukrywać, czyli tak, z tego na to, tutaj sobie z tego na to i się stopujemy. Dobra, tutaj pach, okej, spoko, tylko żeby tego nie dotknąć, ciach, ciach. Dobra, okej, bezbek leci sobie tutaj drugą stroną, więc też spoko. Spoko, że właśnie się unikamy teraz w tym momencie, że sobie nie przeszkadzamy, no nie? To na pewno jest dość mocno pomocne. Dobra, okej, z tego...